Konfiguracja pasa Cloudgear, kabura do Sig Sauera z SLS-em i QLS-em, nasz panel obniżany z QLS-em, poduszką i comfort padem oraz paskiem. Tak to wygląda na sucho. Nasza ładownica z systemem MRD. Holder na stazę, Sig Sauer P365 Fuse i taki wieszak, który dodajemy do każdego pasa taktycznego. Śrubokręt krzyżakowy, dwa imbusy do regulacji ładownicy. No to tak, pierwsze co musimy, to odkręcić dwie śrubki od góry panelu obniżonego, żeby zamocować go w systemie MOLLE. Na pasie oczywiście. No, wyciągamy te śrubki i podkładkę gumową. I tak, na pasie jest mole małe i mole duże, tak zwane. To tak, tutaj jest mole małe, a tutaj jest mole duże. Najbardziej stabilnie będzie na zamontowanie tego panelu na molu dużym. Rzepy velcro, trzyma to bardzo dobrze. No, więc wkładamy w duży mole. No, będzie trochę problemów, ale to tak naprawdę raz się tylko zakłada. No i mamy przełożone przez mole. Wkładamy tę śrubkę, która była, znaczy nakrętkę, podkładkę i przykręcamy to. Oczywiście najlepiej ustawić pod własną preferencję, mniej więcej trzecia, czwarta godzina, ale to już wszystko od strzelca zależy, jak mu wygodniej.
No, dokręcamy i mamy już wstępnie zamocowane. Siedzi to bardzo sztywno, w sumie sztywniej niż pas. Tak, w pasie jest regulacja pięciostopniowa wysokości oraz tutaj jest, można powiedzieć, taka fasolka, która można ustawić też kąt do przodu albo do tyłu kabury. <clears throat> Tak, ładownica w systemie Tek-Lok. Super współgra z tym pasem. Tutaj jest holder na stazę dokładnie z tym samym, tylko już na dole jest blokada, więc to się nie wytnie samo, jeżeli już zablokujemy. Dodatkowo do cieńszych pasów dodajemy własne adaptery do Tek-Loka na pasy 44 mm. Na przykład dla pasów Piro. No i tak to się zakłada. Przeciągamy, przekładamy przez tył i blokujemy. I gotowe. O wiele szybciej niż system MOLLE. No i bardziej uniwersalnie. Można bardzo szybko zmienić konfigurację swojego pasa. <clears throat> Tutaj mamy holder do stazy. Po prostu jak otrzymujecie taki holder z tym systemem, to trzeba wyciągnąć, dopasować po prostu tą wypustkę do danego pasa odległościowo. O, no i zamykamy. I tyle. <laughs> Tyle jest do ustawiania. Tak, jeszcze włożymy kaburę do panelu poprzez system QLS. Jest. Otwieramy SLS-a, wkładamy pistolet i zamykamy. Tutaj jest regulacja retencji, można ustawić sobie, jak mocno ma siedzieć pistolet w kaburze. W ładownicy też jest taka opcja, jest nawet bardziej rozbudowana. Tak, tutaj tak wygląda, jak się wkłada nasz adapter. O, dokładnie ten. Zaklikuje się tak samo jak standardowy z Tek-Loka. O. <laughs> <clears throat> I tak, możemy podregulować sobie po prostu retencję w dwóch płaszczyznach. Teraz regulujemy z szerszej strony. To zostawiam pod własne preferencje. Zawsze już wstępnie ustawiam, ale każdy ma inne upodobania. Ta ładownica jest naprawdę super, super to działa. Nawet czuć takie kliknięcie przy włożeniu ładownicy. Zresztą to widać na filmiku. Tak, i teraz mamy drugą regulację retencji. Tu naprawdę można mocno ścisnąć magazynek, tak jak tutaj. No i można też poluźnić po prostu. Taka podwójna regulacja daje naprawdę dobre efekty. Dodajemy też hak, który można powiesić sobie po prostu, nie wiem, w szafie. Taki pas. Na odwrót. O. No i pas wewnętrzny. Wersja szeroka, z dodatkową klamerką, żeby można było dociągnąć do spodni po prostu. Tak to się prezentuje z pasem. Tutaj troszkę źle przeplotłem, bo to powinno być na zewnątrz, nie do wewnątrz. Ale to tylko tak na potrzeby filmu. No i mamy gotowy pas strzelecki. Jeszcze można dodać parę rzeczy, ale takie podstawowe rzeczy już są.